Cześć, witajcie wszyscy bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem rennegat, ja witam was w moim już kolejnym odcineczku z serii pod tytułem Zagrajmy w Warlords Battlecry trzy. Oczywiście zapraszam was do grywaczki, do oglądania, życzę miłej zabawy i pamiętajcie, by zostawić coś po sobie a, na dobry początek do grywaczki tego odcineczka, a my lecimy dalej z koksem. I dalej z koksem będzie tak, że... że lecimy sobie tutaj, pomimo tego co było ostatnio, że troszeczkę ci panowie chyba bardziej walczyli y, y, sami ze sobą, aniżeli y, ze mną. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, kilku na tych, kilku... O, widzę, że tutaj nawet ludzie wpierdziela. Widzicie, jak to wygląda? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Czekajcie panowie, trzymajcie się razem, bo to nie ma sensu. E, to rozwalcie. To rozwalcie. Zostawcie rój durny. To są moje cholera jasna krasnoludy i golemy. A wy, durne robale, odpierdzielcie się od nich, bo to kurczę moi przyjaciele, ja chcę ich tylko przytulić. <laughs> O, panie nietoperku, o, giń pani.
Research complete.
No dobra, teoretycznie mogę nawet ich tu zostawić i, i niech się bawią. No dobra, ee, mamy gniazdo, róbmy kolejne. Zróbmy sobie tutaj parę gniazd. A co? Czasami trzeba. My lubimy tutaj latające stworki i nie tylko.
You have too many minerals.
No dobra, tutaj nic nam nie grozi, możemy teoretycznie e, jakoś to ogarnąć. Dobra. Pek, to jest wszystko nasze.
Upgrade complete.
Do widzenia, goodbye, appetite. E, z, udało się zrobić tych, tych, może... Ciekawe, czy się da. Czy się nie da? Nie da się, bo nie mam... Bo nie mam tego. Nie mam miejsca na, na te jednostki. Ile w ogóle mam czego tutaj? Teoretycznie... Brakuje mi... Ej, kryształu mi brakuje, co to jest tego tak mało? Coś, coś bardzo dziwnego się tutaj dzieje. Ci niewolnicy tutaj się przydadzą, jeżeli właśnie na przykład potrzebujemy szybko zapełnić jakąś kopalnię. To jest idealna opcja. A to jest to ile? Czekajcie, czekajcie, ile to jest zapłaty za nich? Kurczę, nie wiem, na to nie piszę. Chyba że darmowe to jest, no ja nie wiem. Nie, no nie, na pewno nie jest darmowe. W tej grze nie ma nic darmowego, w tym świecie nie ma nic darmowego. No dobra, tak naprawdę to ja mogę ich wszystkich tutaj wypieprzyć. Teraz tak, mamy naszego Duma. Yy... O, który ma poziom szósty, a szósty, dobra. Tutaj mamy y, cienie. Y, cienie, możemy też tu, tutaj ich wywalić wszystkich. Proszę mi tutaj, dobra, magiczny ten. Proszę tutaj ten. No nie muszą siedzieć w tej wieży, no nie ma sensu, totalnie nie ma sensu, żeby oni byli w tych wieżach. To już nawet, z tego co widzę, no to zbytnio nie atakują mi y, y, ich po prostu, drugie robaczki. Y, przejdźmy to. Chociaż szkoda, że im się z, to, z, yy, z tą ewolucją po prostu z automatu zmienia tryb na ten, yy, yy, no ten podstawowy, ten główny, nie? Dobra, myślę, że tutaj spokojnie sobie damy rady bez tych katapult, już ich starczy, już ich starczy. Dobra.
Tutaj możemy sobie na spokojnie stać, tu, so, tu sobie rozwalimy ich, piękna armia. Podoba mi się to, niech rozwalą główną kwaterę, piąteczkę, ile ma osiemset czterdzieści ten. I tak naprawdę jak to zniszczymy, no to będzie już y, po robocie większej. Dobra, tutaj rozwalmy to gniazdo. No szkoda, że jeżeli nie przy, na przykład nie przejmujemy gniazda przeciwnika, bez znaczenia jakie, e, jakie ono jest, e, no to szkoda, że nie możemy po prostu e, w takim momencie...
Your troops are under attack.
Dobra, te łuski sobie same poradzą. Trójeczka. To nie możemy po prostu z, w każdym z tych gniazd robić e, tych jednostek. Proszę mi robić e, dalej, bohaterze. Raz tutaj, raz tutaj, raz tutaj. No dobra, lubimy gniazda do gerbaczki. Ptaszki są fajne. Eee,
Your troops are under attack.
wiem, że jesteś, e, wiem, że jesteś energią, siłą i nie wiadomo kim jest. Kurczę, to bym sobie przejął. To bym sobie przejął.
You have too many men. Enemy has been vanquished.
O, widzicie, się poddali. Dobra. Wiecie, co ja zrobię? Ej, czekajcie, co to, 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 zostaw mi to. Już.
Your troops are under attack.
Rozwalić mi. Rozwalić mi tych kapłanów. Kurde, patrzcie jak pięknie tu będą ciachać. Ej, rozwalili mi kapłanów jako pierwszy mi proszę rozwalić. Pięknie. No dobra.
Upgrade complete.
Eee... O! Co tu się odwaliło? Aha, dobra. Dobra, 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 dobra. O, tylko dwóch! O, patrzcie, to są ci niewolnicy, kurczę, barbarzyńców i, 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 i minotaurów. Eee, to to jeszcze dobra, to przynajmniej wam pokazałem. O, mamy trala, to w sumie niech budują. O, to będzie dobry, dobra opcja, niech budują. Chodźcie tutaj, będziesz budować razem ze mną. Eee, trójeczkę proszę. Tu trójeczka też niech się robi. Tu proszę mi... Z... To jest nasz przyjaciel, bohater.
Upgrade complete.
Dobra, e, smoki, no na razie nie mogę, ale niech się robią. Kurde mać, bohateru, czemu mi prze przeszkadzasz? Jesteś moim sojusznikiem czy wrogiem, kurczę? Przyjaciel a mi tutaj psuje. Raz, dwa, trzy. Dobra. Mogę robić smoka, niech się robi. No dobra, oni sobie tu poradzą. Dobra, wystrzelają ich. Teraz tak.
Your buildings are under attack. Your troops are under attack.
Eee... Tutaj, dobra, weźmy, wiecie co? Tutaj dajmy troszeczkę ich tu. Niech oni idą.
You have too many men.
Eee, gdzie są szkieleciorki? Dobra, Magic Defender. Dobra, my sobie pójdziemy z nimi tu. Ej, co tu się odwala? Oni od tyłu poszli? Co oni tu atakują? Jak oni to zrobili?
Dobra, proszę mi tutaj iść. Trójeczka, yy, to, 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 dobra.
Your troops are under attack.
Zróbmy sobie więcej gniazd. A co, kurde? Będziemy mieć prawdziwe e, jaja, <laughs> że się tak wyrażę. Fajnie mieć prawdziwe jaja. Ej, co tu się odpier... A, to... Ej, czemu wy mi to niszczycie? Shit, cholerny. No dobra, ja tu idę to przejmować, bo... No dobra już. Eee, no co za sojusznicy wredni, no. O nie! Proszę mi tutaj zrobić to, co, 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 co zrobić muszę. Już. E, nie ciebie, gdzie jest bohater? Szczerze, może jakąś fajną skrzynkę z niego wydropimy. Dobra, załóżmy, że jesteśmy... E, pek, dawaj.
Too many minerals.
A, dobra, teraz już go nie dogonimy. No trudno. Idź tam. Idź tam, e, renegat. Co wy tak powoli idziecie? Panowie, no kurde mać, to jest co, spacerek rekreacyjny? Proszę mi zabić tego bohatera, już.
Your troops are under attack.
O, o. Dobra, on zaraz zginie. Jezus Maria, panowie, co wy tutaj odwalacie? Eee, na razie mogę robić jednego smoka tylko. Tutaj mi znowu, dobra, dwie trójki się robią. Eee, czemu nie mogę tu zrobić? Ej.
Your troops are under attack.
Kurde mać. Muszę dwóch lisiu, lisi, lisi tu zostawić, bo... No bo, kurczę, oni mi będą niszczyć te. Eee, nie, tutaj proszę. Proszę mi robić tu, tu, tu.
Upgrade complete.
Proszę tu, tu, tu. Czego mi brakuje? Brakuje mi kryształu, o dziwo. Myślałem, że złota mi brakuje.
Upgrade complete.
Dobra. Magic Defender, Magic Defender. Niech się robią smoczki, a co? Możemy robić w drugiej, kolejnej smoczki, tu możemy robić smoczki. Gdzie jest budowniczy? E, przejmuj to. E, to jest wróg, kurde. Co wy panowie odwalacie? Do czego, do czego ja was tu dałem? Wy tu nic nie robicie. Szybko, bo bohater oberwie. Dobra. Czego wy kurde tu...
Your troops are under attack.
Myślę... Mi się cały czas wydaje, że to wrogowie idą, nie? Co oni robią? Mi w bazie budują budynki? Po co mi to drzewo tutaj? Weźcie wyno... O! W końcu się udało, gnoje, no. Ja w ogóle za... Ja w ogóle zapomniałem, że... Czyli oni za tym bohaterem gonili przez całą mapę. Zapomniałem im co do tego rozkazu, nie? No dobra, spoko. Aha, nie, kurde, zrobiłem najgłupszą głupotę. Za... Cały czas zapomniałem, że kryształu nie mam. Dobra, proszę mi tutaj. Panowie tutaj. Panowie tutaj.
Upgrade complete.
Tutaj jeden ten stoi cień.
You have too many minerals.
Od kogo to jest cień? Znaczy rajd, przepraszam, zjawa. Czekajcie, co?
Bo tak, e, tak średnio bym powiem, że, że tak średnio tutaj coś to się odpierdziela.
Your troops are under attack.
Naprawdę? Naprawdę, coś tu się odpierdziela dziwnego.
Upgrade complete.
Tu mamy kolejne kopalnie, no dobra, teraz powinny...
You have too many men.
Tutaj coś się zbagował ta, e, coś się zbagowała ta zjawa. Dam radę cztery walnąć? Chyba nie. O, nie dam rady. Spróbuję no przynajmniej tutaj te trzy walnąć. Dasz radę? Nie, on jest zepsuty.
You have too many men.
Dobra, mamy tyle kopalni, że możemy sobie, kurczę, tutaj naprawdę porobić tyle, tyle fajnych i ciekawych rzeczy, i interesujących rzeczy. Dobra. No Bajna, po ciulu będę robił Bane'a i tak tak naprawdę nie ma to sensu w tym momencie. Yy, a, tu trójeczkę muszę zrobić. Yy, dobra, tu mam jednego smoka. Tu mam yy, kolejnego smoka. To już mam yy, trzy gniazda, gdzie robię smoki. Yy, dwa jeszcze mogę robić i tutaj się robi trzeci, kolejny poziom. Potrz- A gdzie jest ten budowniczy? No i że on zdechł. Dobra, wystańcie se tu, a ja se przejmę te trzy kopalnie kolejne. Skąd się ta łuska wzięła? No dobra, ale przynajmniej tutaj yy, baśniowe istoty se tu... No oni to przejmują, a kopalnie są nasze. Tu chyba jeszcze jakieś... Nie, no tu już nie ma żadnych. Eee...
Your troops are under attack.
Dobra, zróbcie już się te cienie, skoro już takich zrobiłem tutaj. Nie no, fajnie, mamy drzewko baśniaków we własnej wiosce. Fajnie, milutko, tak. Jakieś, e, jakiś skrawek życia na, życia na tej nieumarłej wieży. Na tej nieumarłej, Boże, wieży. Na tej nieumarłej, na tym nieumarłym skrawku życia. E, co? Jakieś głupoty walę, to chyba muszę zostać jakimś pisarzem albo malarzem chociaż. Kolejna ta wieża. Ej, oni się tutaj też rozpełzli, te robale. Tu już chyba e, obydwa krasnoludy poszły się walić. Proszę mi to przejąć. Dobra, zwalmy to, bo nie chce mi się.
Upgrade complete.
Dobra. Jedni panowie tutaj proszę stać. Aha, dobra! Czyli ja już mogę... O, pięknie, rozwaliłeś mrówkę, Reniu. Super, jesteś git. Teraz tutaj proszę mi. No to czyli ja mogę? No to Jezus Maria, to już nawet nie muszę. Idę tutaj do przodu się co... E, do przodu się cofam. Do przodu się e, posuwam. Że się tak wyrażę. Dobra, biorę połowę armii i tutaj proszę mi wypierdzielać. Reszta sobie tu poradzi. Oni się budują w jakichś dziwnych miejscach. No patrzcie tutaj, obok mnie. Ej, czekaj, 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 czekaj.
Czekajcie, wybaczycie, mam nadzieję, że mi wybaczycie, drogie robaczki, drogie, drogie baśniaczki, to, że, że rozwaliłem wam bohatera. Dobra, może zróbmy bajna. Nie, no nie ma sensu bajna, no bo i tak kurde mać. E, I tak kurde mać, nie będę miał na niego slotów, bo smoki robię. Tutaj jest... Y, skąd ten cień się tu wziął? Dobra. E, Shadow, nie, no to nie jest z tego.
Great master. It would be a
Ale ssają, kurczę, mi już y, kryształy.
Your troops are under attack.
Dobra, y, róbmy sobie samolodowe. Róbmy sobie samolodowe. Nie wiem, czemu jakoś wolę te bardziej lodowe, chociaż te kościane są no lepsze. Twardsze, że się tak wyrażę. I tutaj też proszę się robić, ale nie mam znowu pięciuset tych. Dobra, no oni mieli tutaj wejść, ale coś chyba nie pykło. Dobra, ej, czekajcie.
What is it you ask?
Aha, fajnie! Dobra, rozwalcie to.
Your fate is foretold. Great master.
E, róbmy cienia.
Yes, as you wish.
Czyli tutaj już nic nie ma tak naprawdę, nic nam tu nie grozi.
I am I bring knowledge.
Pełno mają tych bu- budowniczych, tych, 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 jak one się nazywają? Czekajcie. E, Oakman. D- Dębolud chyba e, na polski. No dobra, tutaj przejmijmy to. Ej, czemu żeś ty w ogóle Renę? Kurde mać. Czekajcie, jeszcze raz, jeszcze raz proszę mi tutaj.
Your troops are under attack.
Bo ja popierdzieliłem się z tym, że kazałem mu tu iść. No dobra, niech będzie, niech będzie dzień na razie. To jest żadna, żadna różnica w tym momencie. Sprawdźmy sobie tutaj, czy kogoś tu nie ma.
Great master. Great master.
No dobra, są zieloni. Poczekajmy sobie z całą tą armią tutaj. A druga reszta... Telisze... Czekajcie. Ej, a ty miałeś... Co on mi się schował? Czekajcie. dziesięć damage, slashing. Eee, cash morph combat. Cash morph combat. dwadzieścia. Dobra, weźmy sobie to.
Your troops are under attack.
Proszę mi tu. E, robić tutaj smoki. Pek, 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 pek. Dobra, tutaj. Okidoki. Kurde mać, ja muszę zostawić tutaj ze dwa lisie tu. I ze dwa cienie tu. Żeby mi z jednej i z drugiej strony coś ciachały. Dobra, tutaj musimy się przygotować, czekajcie, bo idzie... Idzie atak. Dobra, wziąłeś to, wziąłeś to. Wziąłeś to. Weź tego wampira ze sobą.
Ej, zróbmy coś takiego. Zróbmy coś takiego. Skoro już tak, tak, tak robię takie głupoty, to dobra, niech będzie ten Bane. Niech będzie ten Bane, może się uda przez przypadek. I teraz tak robimy. Wywalamy wszystkie aktualne e, nagrobki i cmentarze. Niech się tutaj nic totalnie nie robi. Niech się robią tylko smoki i niech się robi, bo, e, niech się robi tytan. Bo tylko w takim, w takim drogie robaczki tempie damy radę e, może ogarnąć tego tytana i te smoki. Fajnie by było mieć kilka smoków i tytana. Chociaż myślę, że, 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 że to jest mało prawdopodobne przy takiej ilości armii, że po prostu ją potracimy jakoś bardzo znacząco. Chociaż mogę to zrobić tak, że po prostu ich y, pousuwam, żeby wam pokazać, jak to wygląda z tej perspektywy. Dobra, będą się bić. No tak, no tak się biją, że, że, że jedna dziesiąta się bije, a druga stoi. A i tak sobie dali radę, widzicie? No jest ogółem bardzo słaby, no bo on ma, ma bardzo słaby pancerz. Ale widzę, że odporność mam sporą w miarę. Przynajmniej skarabeusze. Wszędzie się robią smoki? Wszędzie. Oni się robią jeszcze tu kolejne. Gdzie nam się spieszy? Nigdzie nam się nie spieszy. Tu możemy robić. Tutaj możemy robić kolejne gniazda. Pięknie. Piękna wylęga... wylęgarnia, ale nie, no bohater niech sobie tu przejmuje tę kopalnię.
What is it you ask? I am the
Dobra, ci niech sobie tu stoją.
Your troops are under attack.
Fajne w ogóle są te góry. Jak... Podoba mi się ten klimat. Ej, świetne wam powiem. Wręcz jak Mount Everest.
Upgrade complete.
Ciekawe jak one, jakie one są wysokie. Przejmuj to, bohaterku, renegacie. Kto mi się tam robi? Ej, co jest? Nie no, już tutaj niczego nie mam. Robi się Bane, dobra. Trójeczkę. Dobra, jeszcze tutaj. Mamy ten metal. Przejmijmy go, przejmijmy go, kurczę mać. Przejmijmy go. Jest ryzyko, jest zabawa. Właściwie raczej ryzyka już nie ma. O, smok pierwszy wyszedł. Smok pierwszy wyszedł. Pięknie. Ja w ogóle miałem sloty na tego smoka? Skąd te szkielety się tu wzięły? Wzięły? Niech idą. Only darkness. Mogę więcej?
Your troops are under attack.
Mogę więcej. No, robi się. Smoki się robią w bardzo dużej ilości gniazd. Eee, tu przejąłem, tu przejąłem. No dobra. Najważniejsze, że mam w tym momencie drogie robaczki ee, to co najważniejsze. dwadzieścia pięć procent, no dobra. Tu jeszcze mogę im przejąć, chociaż Ale czemu one nie chcą wyjść? Aha, trzy, to muszą być cztery.
Your troops are under attack.
Tutaj to, tutaj to, tutaj to. Ej, no róbmy sobie gniazda, a co? Bardzo mi się podoba takie coś.
Upgrade complete.
Kolejny smok wyszedł. Będą nam smoki wychodzić. Wiecie, co zrobimy, drogie robaczki? Ja całą tą armię potem usunę. Zrobimy sobie wylęgarnię smoków. I to tylko lodowych, bo tych kościanych aktualnie nie chcę. I Bane'a. <laughs> I Bane'a. Dobra, będzie Lord Ban dla tych panów.
Don't hurt me. No, Master, no.
Dobra. Master. Yy, tak to się prezentuje, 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 prezentuje. Dobra.
Look upon my works.
Kolejny smoczek się robi. Ej. A no tak, oni się teraz produkują, bo ja mam... E, nie robią się inne jednostki. Nie się robią. Nie się robią, mi to tam nie przeszkadza. Gdzie ty jesteś? Spróbujmy sobie przejąć to. O, tu możemy sobie przejąć też.
Yes. As you it would as you as you it would be.
Tutaj podejdźmy troszkę bliżej. Tutaj nic nam nie grozi.
Upgrade complete. Upgrade complete.
Dobra.
You have too many men.
E, upgrade complete. Pro... Wow, powiem wam, że... Wow. Tu jest pauza. Tu proszę mi robić tu dwójeczkę, dwójeczkę. No dobra, myślę, że może starczy.
Yes.
Tu się smoki samo obronią. Wyjdźmy bohaterem na drugi koniec mapy, drogie robaczki.
Upgrade complete.
Tak, robi się? Proszę mi tutaj trójeczkę robić. Złota i tego mamy w ciul. Ale przydałoby się. Robią się... No tu się ładuje ten jeden smok. No dobra, myślę, że sobie tutaj darujemy. Chociaż możemy... O, zbudujmy sobie jeszcze wieżę między nimi. O, to będzie coś ciekawego. To będzie coś ciekawego, robaczki. Róbmy sobie wieżę między nimi. Ej, to będzie taka fajna, fajna przebudówka, że będzie mnóstwo wież i mnóstwo jajec. Kurczę, coś mi dzisiaj naszło właśnie teraz właściwie, żeby...
You need more gold.
Wiecie, co ja zrobię?
Your Troops are under attack.
Albo szczerze nie, nie będę robił tego, o czym pomyślałem, bo boję się, że...
Upgrade complete.
Że, że, że...
Flee this place.
Że jeszcze mi się to czkawką odbije. Ej, tutaj moglibyśmy troszkę jednostek podesłać. Bo oni tu stoją. Aha, bo oni tu po...
No salvation.
Ci tu poszli.
I decide or die.
Dobra, yy, D. Tak, wszyscy zdechli. I od razu się zrobiło parę smoków. Widzicie? Jak to pięknie wygląda? Tu możemy rozwalić... Yy...
No salvation.
Aha! Dobra, teraz brakuje... Patrzcie, ile smoczków. Będzie jazda.
Upgrade complete.
Pięknie. Nie stać mnie na kolejne. Tu się trójeczka musi zrobić. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście. Czemu żeś tutaj nie zaczął budować tego?
No, Master, no.
Przecież mamy...
Yes, Master.
Upgrade complete.
Zobacz, jeszcze w dwóch, yy, trzech gniazdach muszę kazać robić smoki, tak? A chociaż w sumie...
Your buildings are under attack.
I am it would as you of course as you it would as you it would as you
Dobra, panowie. Przygotujemy się do oblężenia. Teraz zrobię sobie coś innego.
What is it you ask? For you, great one. As you wish.
Cofajcie się, cofajcie się.
It would be a pleasure.
Tutaj nic nam nikt nie zagrozi, nie zaszkodzi. sześćdziesiąt dziewięć procent Bane'a, dobra, sześćdziesiąt dziewięć procent bana. <laughs> Te dęboludy sobie tutaj stoją, siedzą. No i tak to się prezentuje do grobaczki. Dobra. Oczywiście wydaje mi się, drogie robaczki, w tym momencie byłby to najlepszy moment, żeby sobie w tym momencie zakończyć tego odcineczka, drogie robaczki. Mam nadzieję, że on się wam podobał. Pamiętajcie, aby zostawić coś po sobie, jeżeli wam się podobał bądź nie podobał. Każda opinia pozytywna, negatywna jest bardzo, ale to bardzo ważna, a każda łapka działa tak, jak ja chcę. W ogóle szkielety sobie wypieprzę od razu, po co mi one? No właśnie, na do widzenia. No więc no, dziękuję jeszcze raz za obecność do Grobaczki, coś mogę powiedzieć. Ja był Rennegat, widzimy się w kolejnych, jak i w y, przyszłych, w kolejnych, jak i y, w...
Your hero is under attack.
Co tu się od... Jezus Maria, wiej!
Upgrade complete.
Flee this place. Fear me.
Szczerze, jakby oni mnie tu nim otoczyli, to już by było mi po bohaterze chyba.
Fear me.
Jezus Maria, ej, szczerze, ja się tego nie spodziewałem. I oni teraz co, podbiją ich?
Flee this place.
A nie, bo są te ee, Pegazy. Dobra, ale tu atakują. E, widzimy się w... <laughs> Jezus Maria. Widzimy się w następnej, jak i w poprzedniej odcinkach do z tej serii. Cóż mogę powiedzieć? Ja był Rennegat, szybki save'ik, do zobaczenia i cześć, pa pa!